Słuchaj, gdzie mam się patrzeć? Mam się patrzeć w kamerę, mam się patrzeć do ciebie. Czy będzie w ogóle jakieś, że hej, teraz Stand-up Hunter, zaczynamy, para, pa, pa, pa.
Co? Tak, za chwilę będzie.
Dobra.
Tak na rozluźnienie, śmieszne, ale macie takie same buty.
Więc
Ta, to już tak, zauważyłem. I takie same spodnie.
no, trochę jest takie same spodnie, no.
Biodróweczki.
Ja akurat mam trochę high waist, ale...
A, okay. A wiesz, że ja mam takie spodnie do występu? Żeby były...
High waisty?
Nie.
<laughs>
Te są do występu, zaraz sobie założę luźniejsze.
No. Aha.
Ale ja do występu mam obcisłe, żeby zgrywały się z żartami.
A, no tak, rzeczywiście tak. Ale ubiór w ogóle jest bardzo ważny na scenie, żeby czuć się wygodnie, nie? I buty. Podobno buty są bardzo istotne do występowania.
No ja tego jeszcze nie odkryłem, ale Konkiel mówi zawsze, że Twarowski w bluzie jest dużo lepszym komikiem niż Twarowski w marynarce.
Występowałeś kiedyś w marynarce?
Tak, występowałem często w marynarce na początku i faktycznie tworzyłem ten dystans taki, jakby wyglądając jak człowiek z Dzień Dobry TVN, nie możesz mówić o tych rzeczach, które ja mówię, tak? Jakby, jeżeli jakby twoim wyglądem aspirujesz do może nie do sztuki wyższej, bo to jest przesada, ale jakby do takiego stopnia, że nie powinieneś nawet powiedzieć kurde.
No, tak.
A mówisz rzeczy, które są okropne, bo ja się też lubuję w tym, żeby mówić rzeczy, które są jak najbardziej okropne i się pytam publiczności, chcecie usłyszeć? I potem się okazuje, że wcale nie chcieli, ale to już jest ich wina.
Aha.
Faktycznie gdzieś za tą marynarką się kryłem.
A czemu? Bo ty miałeś ten program na muszce.
Tak.
No i tam ta muszka była taka istotna, no nie? W całym tym outficie.
Mhm.
A ty prowadziłeś chyba tam wywiady jakieś.
Tak, prowadziłem wywiady. Chciałem mieć swój talk show. W ogóle bardzo ubolewam nad tym, że jakbym zaczął wtedy robić podcasty, to dzisiaj miałbym taki podcast, wiesz.
Aha. Oh yeah, no.
No właśnie, a ja chciałem robić talk show, które mnie zjadło finansowo, które mnie zjadło mocą, jakby moc przerobowa, po prostu wiesz, tego było bardzo dużo, musisz opłacić kilku ludzi, no albo mieć swój sprzęt, którego nie miałem.
Ja z ciekawości jakiś czas temu zaglądnęłam na to i zaczęłam to oglądać, tak, jaka profeska, jak w ogóle byłeś taki zrobiony, wycackany, nie?
Mhm.
I w ogóle też miałeś taki fajny sposób mówienia, fajnie się w ogóle prezentowałeś też jako ten właśnie prowadzący ten talk show. I byłam, no, zastanawiam się, tak kurde, kiedy będą kolejne odcinki, a ile tego powstało ostatecznie?
Dwa. Znaczy, powstało ich więcej, zostały wypuszczone dwa.
No właśnie! Aha.
No a kiedy będą? No będą, kiedy będą? No w kwietniu nagrywamy.
I to będzie na muszce?
I to będzie na muszce, tak.
A, kontynuacja, wielki comeback.
Kontynuacja, ale kontynuacja wielki comeback, bo ja też, wiesz, teraz mam gdzie mieszkać, tak? W sensie, że po prostu już mieszkam sam, mam tą kanapę, o której opowiadam w stand-upie i będziemy sobie mogli usiąść tym razem u mnie w kuchni, więc jakby wynajem czy szukanie lokalu odpada. To już jeden jakby koszt. Ej, ostatnio zgubiłem portfel i tak, i pani znalazła i dzwoni do mnie i mówi do mnie, że został znaleziony portfel, ale niestety nie ma gotówki.
Co ty gadasz?
Ja mówię, wiem, <laughs> nie ma problemu.
<laughs> Aha, czyli to tak miało być.
Tak miało być.
<laughs> Okej.
A few moments later.
Cześć, siemanko, witam Was bardzo gorąco. Jestem znowu w Artefakcie. Mam wrażenie, że powinnam tu chyba zamieszkać, bo już poznajecie tą słynną cegłę, którą naprawdę bardzo uwielbiam. I dzisiaj moim gościem jest Maciek Twarowski, którego już oglądam któryś raz. I zawsze jak przychodzę na stand-up Maćka Twarowskiego, to wiem, że będzie życiowo i bardzo sympatycznie. Pierwsze pytanie, jakie mam do Ciebie, to odnośnie Twojego stand-upu. Powiedz mi, jakbyś miał opisać, jaki masz styl stand-upowy, to jakie byłyby to takie określenia?
Mhm.
Bo ja osobiście właśnie ostatnio zaczęłam trochę studiować stand-up.
Mhm.
I tak szukam, żeby sklasyfikować różne takie style komediowe. No i szukam tak jakby też inspiracji, potwierdzenia i też jesteś na pewno doświadczony w tym. Gadasz na pewno ze swoimi kolegami, stand-uperami, komikami. Jak byś określił swój styl stand-upowy?
Ja staram się opowiedzieć jedną długą historię. Jakby to jest, nie mam pojęcia, jak to wygląda technicznie. Jestem zacofany pod tym względem, nie jestem doedukowany książkowo.
No co ty gadasz? No co ty gadasz?
No tak, jestem samoukiem, ale staram się opowiedzieć jedną długą historię, jakby żeby to wszystko od początku do końca miało swój sens. Bardzo mnie zawsze cieszyły callbacki, zawsze cieszyły mnie powrót do tego, żeby żart <laughs> zasiać raz, a plony zbierać wiele razy. To było coś, co podniecało mnie, jak oglądałem stand-upy innych ludzi. Ja pierwszym stand-uperem, który oglądałem, to był Jim Jefferies z Australii, nie wiem, czy kojarzysz, był strasznie wulgarny i w ogóle rozwalił mi głowę tym, jak można.
Mhm. Tak, kojarzę. Tak. Mnie ostatnio <laughs> troszeczkę kupił takim obrzydliwym żartem o dokowaniu. Nie wiem, czy go słyszałeś.
A, rozumiem. A, oczywiście, że słyszałem, tak, ja wszystko.
No.
Więc on był jakby powodem, później poznałem Chrisa D'Elia i Chris D'Elia jest typem, nie wiem, czy widziałeś Man on Fire.
Tego akurat nie.
Okej, to Man on Fire to jest taki jakby mój taki święty graal tak, stand-upu.
Aha. Inspirujesz się nim?
Wiesz co, ciężko stwierdzić, bo ja nie mam takiej mimiki, nie mimiki, nie mam takiej władzy nad ciałem. To jest typ, który jest bardzo mocno ruchomy, utalentowany ruchowo.
No co ty gadasz? Aha.
Michał Leja jest w Polsce tak samo utalentowany ruchowo. Troszkę się nie rusza, ale jak oglądałem teraz Anatomię Michała, to ja mówię, Boże, jakbym chciał, ile mam do nadrobienia w tym aspekcie.
I jest.
Jakby jak bardzo wiele jeszcze mogę przekazać ruchem.
Mhm.
Więc ciężko mi stwierdzić, czy się tym inspiruję. Oczywiście na pewno się inspirujesz tym, co cię kręci, tak? Czyli na przykład jeżeli grasz w piłkę i oglądasz, jak gra Cristiano Ronaldo, to na pewno będziesz chciał jego dribbling też mieć u siebie. Poza tym też albo robienie dramy.
Albo robienie dramy.
<laughs> Ale poza tym też, wiesz co, nawet ci powiem, bo często się słyszy, że ktoś naśladuje Paczesia, ale to jest ciekawe o tyle, że ja na przykład potrafię rozpoznać, że naśladuję kogoś innego. Że jak oglądam na przykład swój występ, to wiem, że naśladuję Tomka Kwiatkowskiego, z którym występowałem kilka razy, bo po prostu mi wchodzi, jego osobowość jakby sceniczna wchodzi też na mnie, podoba mi się, więc ją naśladuję. Tylko zacznę przebywać z Bartkiem Zaleskim chwilę, to od razu robię tego Od razu, momentalnie to są rzeczy, które łapiesz, których inni ludzie jakby nie do końca łapią, bo jednak Rafał Pacześ ma ten styl najwyraźniejszy. Więc koniec końców nie wiem, czym się inspiruję do końca, ale myślę, że na pewno mam elementy wszystkich stand-uperów, których lubię, bo się nie da nie mieć.
No właśnie ostatnio miałam taką myśl, czy da się zrobić jakby taki, można powiedzieć, nie tyle wykres, co można taki graf, czy coś w tym stylu, taką grafikę, że jest jeden komik i ten komik jest pomiędzy tym a tym. I później ten kolejny ma coś z tego poprzedniego, ale ma też coś innego, typu powiedzmy, że Czarek Pontewski na przykład ma połowę z Zalewa, a połowę jeszcze z kogoś innego, nie?
Mhm. Okej.
I ciekawi mnie, że...
No z Piotrka Szumowskiego. Ja myślę, że mają podobną zabawę słowem.
Tak, właśnie wyciągnąłeś mi to z ust.
Mhm.
Właśnie miałam powiedzieć Piotrka Szumowskiego, ale nie byłam pewna. I wydaje mi się, że cała ta scena stand-upowa to się po prostu zatacza w takie koło i każdy jest podobny do kogoś innego z boku, nie? To jest jakby, wiesz, taka moja dygresja i taka moja wolna rozkmina. No, niektóre rzeczy mogą być do wycięcia, także wiesz.
Zgadzam się.
Tu możemy się... Aha, do wycięcia!
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie, zgadzam się, w sensie nie rozwinę tego. Na pewno masz rację, ale wiesz co, wydaje mi się, że jakby musi tego stand-upu nabrać się jakaś bazowa ilość, żeby on zaczął jakby rozkwitać w innych kierunkach.
Wiem. No. Tak.
To znaczy, bo jeżeli oglądasz stand-up na przykład na Netflixie,
O właśnie, może da się polski stand-up i różne style pokazać właśnie w formie drzewa, nie?
tak, myślę, że będzie się dało.
Jak myślisz, kto by był w trzonie tego drzewa?
Znaczy, no na pewno Abelard Giza.
Tak.
Tak, tak.
Spodziewałam się tej odpowiedzi właśnie.
Nie, Abelard Giza jest człowiekiem, który na pewno jakby mnie... Nie wiem, czy mnie inspiruje, ale na pewno jest jakimś punktem odniesienia do tego, że warto być takim jak on.
Mhm.
Nie ma człowieka, który wypowiada się negatywnie na temat tego, w jaki sposób pan Abelard się zachowuje. Więc na pewno jest takim nestorem. No ale myślę, że korzeniami tego drzewa, wiesz, są jednak Lotek, Kacper Ruciński i Rafał Pacześ i to są takie nasze filary, to są ludzie, którzy naprawdę zawładnęli, zwłaszcza Pacześ z Lotkiem zawładnęli świadomością ludzką jako stand-up.
Mhm. Mhm. Tak.
I teraz, o czym chciałem powiedzieć, to jest fakt, że ten stand-up zacznie rozkwitać, te gałęzie, jakby na razie budujemy taki solidny trzon, te gałęzie zaczną rozkwitać w momencie, w którym będzie ciężko zacząć zarabiać szybko na stand-upie. Czyli teraz póki co każdy leci do tego, żeby zacząć zarabiać, bo jeszcze masz tą możliwość, nie wiem jak mają teraz ludzie, którzy zaczynają w tym momencie, ale jak ja zaczynałem, to jeszcze masz tą możliwość, żeby w 4 lata się wybić na poziom, że jesteś zawodowym komikiem, no nie?
Aha, aha.
I w momencie, w którym tych komików będzie bardzo dużo, to zaczną się pojawiać nowe style. Też, kurczę, ludzie zaczęli eksperymentować. Czarek Pontewski z Bartkiem Zalewskim, Ada Przegiąłem, wiesz.
No to jest po prostu majstersztyk.
To kiedy popiszemy mam pytanie, chyba fajne, emoticon smile. To jak?
Dawaj, start. Start.
Odpisz. Przegiąłem, co?
Tutaj do Comedy Labu zaczynają zjeżdżać komicy, wiesz, Mieszko Minkiewicz mówi, że zamieszka w Krakowie, żeby pobyć trochę z tą sceną i powiem Ci, że nie wiem, ja też bym chciał i być może nie w tym roku, ale być może kiedyś faktycznie chciałbym być częścią tego zjawiska, gdzie odbywają się rzeczy niezwykłe, tak?
Uuu! Zapraszamy.
Gdzie Krzysztof Kasparek biega przebrany za penis.
Tak. W Comedy Labie tu się dzieje magia. Komediowa magia, zdecydowanie.
Ja polecam Comedy Lab nie tylko odbiorcom, nie tylko ludziom, którzy oglądają stand-up, chociaż też, ale każdemu, kto chce zacząć, jakby ta scena weryfikuje, wiesz, to jest naprawdę mocno wyrobiona publiczność, bo ci ludzie wracają z tygodnia na tydzień.
Uwielbiam to miejsce. Mhm. Tak.
Oni już słyszeli dużo żartów. Tutaj prostym żartem o kuśce może być ciężko.
Ale jak już się przebierzesz za kutasa, to
Ale to też... <laughs>
<laughs> też możesz zrobić furorę. Memy o tym powstają. Widziałeś ostatnio Kasparka?
Nie. A, okej.
Tak. A friend in need is a friend in dick.
Tak jest, tak jest. Co jest nieprawdą chyba, że on się wcale tak nie przejęzyczył, ale mem został zrobiony tak czy inaczej.
Wiesz co? Ja dokładnie miałam taką samą rozkminę i mówię właśnie do mojego chłopaka, że ja nie wierzę, że takie coś padło, na pewno coś przekręcili, te memy to zazwyczaj jest właśnie po to, żeby zrobić komuś na złość.
Mhm.
I nie, musisz sobie to <laughs> autentycznie musisz to, jako anglista, bo ty studiowałeś jakąś filologię, czy coś w tym stylu, lingwistykę?
Dobrze. Mhm, tak jest. Anglistykę. Filologię angielską, tak, no.
Anglistykę. No to ja też.
O, super.
Jesteśmy nawet takimi.
Widzisz, czyli jesteśmy bezrobotni po prostu i łączy nas stand-up, tak?
<laughs> A jeszcze wracając do twojego stand-upu, to jak już żeśmy się tak rozgadali, to powiedz mi, co cię wyróżnia na tle wszystkich komików w Polsce? Jaka jest twoja supermoc jako Maćka Twarowskiego?
O, to jest bardzo... To jest, zobacz, aż złapałem nosa, poddenerwowałem się. To jest pytanie, którego się nie spodziewałem.
No jak to?
Naprawdę. Nikt mnie nie pytał o moje supermoce.
<laughs>
Ja potrafię skłócić, kurwa, się ze wszystkimi. To jest moja supermoc wizerunkowa.
A,
Ale komediowo? Nie, wiesz co, ja wydaje mi się, że ja umiem opowiadać obleśne rzeczy łóżkowe ze smakiem.
jesteś taką... A, to tak, to prawda.
Tak.
No, mogę się zgodzić, bo już miałam cię porównać do Wiolki Walaszczyk, ale nie. Wiolka jest obleśna doszczętnie i taka ma być, nie?
Mhm.
Ale rzeczywiście, tak jak właśnie powiedziałam, że jak przychodzę na twój występ, to wiem, że będzie życiowo i sympatycznie i zawsze to jest takie miłe, zawsze fajnie to.
Mhm.
Ale odnośnie jeszcze tego, że właśnie ulubiłeś sobie te callbacki, to bardzo widać.
Mhm.
Ja callbacki uwielbiam, bo to buduje taką spójność materiału.
Mhm. Mhm. Znaczy, callbacki są swoistą nagrodą dla publiczności. Jeżeli materiał jest długi, tak, jeżeli dzisiaj na przykład było 85 minut, to ci ludzie poprzez to, że jakby dostają jakby żart gratis.
A, mhm. No.
Jakby jeżeli nie słuchałeś, to nie masz tego żartu, on do ciebie nie trafia. Więc mają takie fajnie, cieszę się, chcę słuchać więcej.
Mhm.
Więc callbacki są taką pewną moim sposobem na to, żeby publiczność chciała we mnie inwestować. Ja ich uwodzę, wiesz, to tak działa.
Aha, no tak.
Dobrze. No to myślę, że przyszła pora na segment fakt czy nie fakt. I poprosiłam Maćka o przygotowanie trzech faktów.
Dobrze.
I zobaczymy, jak dobrze znam. Może twoją jakąś historię. Wiadomo, że na twój stand-up czasem zaglądnę, czy twój stand-up czasem obejrzę.
Mhm.
Ale może jakieś ciekawe fakty się wszyscy dzisiaj dowiemy. Ja spróbuję zgadnąć, co jest nie faktem, czyli fałszem.
Rozumiem. Okej, dobrze. Pierwszy fakt to jest fakt taki, że ponieważ spóźniłem się na pociąg, to pojechałem na występ do Łodzi Boltem za 450 zł. Drugi fakt, tak.
Na swój występ. Okej.
Drugi fakt to jest taki, że raz znalazłem się na licytacji charytatywnej i było mi głupio nie licytować, wobec czego wylicytowałem czapkę z wełny kaukaskiej za 300 zł i nie miałem czym zapłacić. Trzeci fakt, to jest krótszy, to jest fakt, że występowałem kiedyś dla trzech osób, w tym jedna spała.
Wow. <laughs> To ciekawe, okej. Czyli pierwsza to jest pojechanie na swój występ za 450 zł Boltem.
50 zł. Mhm.
Druga to jest wylicytowałeś czapkę z wełny kaukaskiej za 300 zł, nie miałeś czym zapłacić.
Mhm. Mhm.
I trzecie, że występowałeś dla trzech osób, przy czym jedna spała.
Mhm. Najebana.
Dwie się łączą z pieniędzmi lub ich brakiem.
Mhm.
Chociaż w pierwszej historii miałeś chyba te pieniądze, bo musiałeś zapłacić temu Boltowi. A jakiej narodowości był ten kierowca?
Polskiej.
Polskiej?
Mhm.
<laughs> No się nie zająknąłeś, okej, polskiej. Na licytację. Czapka. A to ciekawe, bo mogło to być powiązane z tą historią, którą opowiadałeś, że kupiłeś Żulowi czapkę żółtą. I trzecia, że występowałeś dla trzech osób. Myślę, że skoro masz takie dobre serce, to nie pozwoliłbyś sobie, jeśli ktoś by miał przyjść na twój występ, to nie pozwoliłbyś sobie po prostu odmówić tego występu. Nie wiem. Teraz tak trochę gdybam.
Okej.
450, no nie wiem, czasem może się to nie skalkulować, jechać za 450 zł na swój występ. Zastanawiam się, co jest najbardziej prawdopodobne. Z tą licytacją? Czy ja wiem? Jakbyś nie miał pieniędzy, to byś w to nie szedł chyba po prostu. Po prostu byś stwierdził, że... Ale wygrałeś tą licytację?
Mhm.
No i co teraz? No to nie wiem. Ja myślę, że wystąpiłeś dla trzech osób.
Mhm.
I uważam, że to jest prawda. Kurde, trudno jest wybrać pomiędzy pierwszym a drugim, no ale powiedzmy, że tak kochasz swoich widzów, że za te 450 zł byś pojechał do tej Łodzi tym Boltem. Ale w sumie wzięcie udziału w licytacji za 300 zł, nie zapłacenie za czapkę? No trudno, może byś od kogoś pożyczył. No to nie wiem. Skoro tak właśnie narzekasz, że nie masz tej kasy, to może nie miałeś kasy w końcu na tego Bolta, nie pojechałeś na występ za 450 zł Boltem. I teraz the moment of truth.
Okej. Otóż nieprawdą jest, że wygrałem licytację, ponieważ uratował mnie w ostatniej chwili typ i zapłacił za nią 350 zł, ale byłem już na ostrzu noża, bo już było razy dwa i ja mam takie, ja chciałem się tylko pobawić.
Co?
Tak.
Jak to?
No. Także.
Aha, czyli to była prawda, że wziąłeś udział w licytacji?
Tak, ale...
Aha, to był taki półfakt.
Tak, to był półfakt. Natomiast pojechałem tak za 450 zł, to wtedy Michał Bobejko nie wziął ode mnie pieniędzy za występ.
Wow! Naprawdę?
Bo pojechałem normalnie tym Boltem. Słuchaj, poszedłem tak, uciekł mi autobus, który był opóźniony, więc ja się na niego spóźniłem, więc chciałem go złapać na trasie, ale ponieważ zadzwoniłem, że on jest opóźniony, to pojechałem na dworzec i on wtedy odjechał.
Mhm. What?
Tak,
Wyścig z czasem.
więc wyjechałem na trasę do Łodzi z Kielc i stałem w słońcu w ogóle z kartką Łódź, ale nikt się nie zatrzymał. No więc byłem zmuszony pojechać Boltem. W ogóle kierowca, który jechał ze mną, pojechał ze mną na ten występ, na nim został, obejrzał go sobie, a potem w ogóle jeszcze grupą poszliśmy na kebaba.
Ale i tak zapłaciłeś te 450 zł.
I tak zapłaciłem te 450 zł, no bo musiałem, a potem i tak zapłaciłem mu jeszcze kolejne pieniądze, bo zawiózł mnie kiedyś do Solca Zdroju, bo tam nie jeżdżą pociągi, na występ z Jaśkiem Borkowskim i Rafałem Banasiem.
Wow, niesamowite.
A dla trzech osób występowałem w klubie Gwarek w Krakowie. Marcin Zbigniew Wojciech załatwiał występy takie raz na miesiąc, takich mniejszych komików i dostałem za to 500 zł, które podzieliłem na pół, ponieważ wystąpił ze mną Ipkis. I był właśnie jeden pan Paweł Krzemień, który tutaj, nie wiem czy mogę mówić, w sensie on nie jest komikiem, ale był Paweł, on się na pewno nie obrazi, może do niego napisać.
To jest fan, wielki fan stand-upu, kojarzę.
Tak. Był i siedział i się śmiał i najebany typ normalnie gwoździa przykurwił.
<laughs> No nieźle.
I taka zabawa, no.
No widzisz, takie momenty, takie doświadczenia też są potrzebne. Przynajmniej jest co opowiadać, nie?
Znaczy one są potrzebne, nie ma, powiem ci tak, <laughs> dużo większą wartościowszą dla komika cechą niż talent jest odporność na bombę. Czyli jeżeli jesteś w stanie znieść to całe cierpienie, które niesie za sobą mówienie żartów, gdzie się ludzie nie śmieją, albo właśnie niesprzedawanie tych biletów, to masz szansę na karierę.
Mhm.
Ja znałem dwóch chłopaków z Kielc, którzy mieli naprawdę dużo większy talent ode mnie, przynajmniej taki no, w początkowym segmencie łapali bardzo szybko ten stand-up. Ja potrzebowałem pół roku, żeby załapać, o co chodzi, a oni od razu, wiesz, mieli to, ale po prostu nie byli odporni na to, że jak ten występ nie poszedł po ich myśli, to nie chcieli już na tą scenę wracać. Dopóki było fajnie, to było fajnie i potem nie. Także takie występy nie tylko są potrzebne, żeby mieć o czym opowiadać, tylko też, czy jesteś w stanie zrobić 40 minut na ciszy. Tak, potem się męczysz i wiesz, i ludzie nie widzą, że się męczysz. W sensie, bo jesteś w stanie to pokonać.
No. No.
Tak jak, nie wiem, jesteś bokserem, to było w Rockym Balboa, że syn pyta się Rockiego, czy się boisz? I on mówi, że bardzo. I syn mówi, nie widać. I Rocky mówi, no bo nie powinno być widać. Tak samo nie powinno być widać, jeżeli komik się stresuje, coś jest nie tak, ty masz wyjść tu zrobić robotę, jesteś aktorem.
No. No widzisz, na przykład właśnie Mateusz Socha raz wspomniał, że pierwszy występ miał bardzo dobry i dzięki temu napędziło to jego karierę, I raz wspomniał, że na jednym open micu nie miał śmiechów w ogóle, była cisza.
Mhm.
I po prostu powiedział, przepraszam, muszę zejść, to już koniec, to na tyle. I zszedł po 3 minutach.
I dobrze.
I też dobrze.
I dobrze, tak. Jak czasem jak się nie umiesz wygrzebać, to też nie jest koniec świata. Ja w ogóle lubię oglądać open mic'i i lubię oglądać bomby, bo to jest trochę tak, jakbyś oglądała filmy z porażkami, że tam ktoś głową w framugę walnie, tym ludziom się nic nie dzieje.
Mhm. Tak, to bloopersy to są, nie?
Słucham?
Tylko to takie bloopersy, tylko nieśmieszne.
<laughs> Ale ja się świetnie bawię, chociaż ostatnio do mnie podszedł komik po open micu i mówi, no ludzie się nie śmiali, ale ty się śmiałeś, więc dobrze.
<laughs>
Ja mówię, nie, jak się komik tylko śmieje z twojego żartu, to jest jeszcze gorzej. To jest po prostu, to nie jest reakcja, której szukasz.
Ale podobno to jest bardzo, bardzo częste, nie? Że tutaj jest cisza, a ktoś właśnie z tej tam zakrystii, powiedzmy, <laughs> nie?
Mhm.
I ludzie zaczynają się śmiać.
Tak, bo albo to też jest fajne, wiesz, że po prostu łapiesz, bo masz taki, Jezu, ale to było straszne. I to też jest sól open mic'ów. Ludzie też powinni właśnie, wiesz, bawić się tym, że nie zawsze to idzie. I jeżeli komik ma z tym luz, to jest w stanie przekazać temu open micowi też ten luz i tej publiczności, bo tak naprawdę, słuchaj, jak wychodzimy, to nam się wydaje, że to jest sprawa życia i śmierci, ale nie jest. To jest, jak jesteś open miciem, to jest czysta zabawa i po prostu baw się tą bombą. Nie wiem, jak widzisz na przykład, nie wiem, Sebastiana Rejenta czy Piotrka Szumowskiego jak bombią, a ja widziałem takie rzeczy, to oni nadal, wiesz, nadal się po prostu bawią, że tak, to jest aż takie straszne, bo to jakby testy są od tego, żeby nie musieć cierpieć na występach, tylko żeby się bawić.
No tak. Mhm. Też takie proste powiedzenie, myślałem, że to będzie śmieszniejsze, nie?
Wiesz co, ale to trzeba umieć powiedzieć i też trzeba tego mówić mało. To znaczy, bo to jest broń, która się...
No tak. Nie przy każdym, nie? Bo to już by było...
To jest broń, która się szybko zużywa.
Mhm.
A to jest do wyjebania. Jeżeli złapałeś tą publiczność i jakby po 20 minutach oni są twoi i ci nie siądzie puenta, to masz takie, a tu puenta nie siada. Ale nie zawsze jest warto. Jeżeli widzę komika, który to powtarza po raz trzeci, to znaczy, że on się już zakopuje. Troszkę się grzebie, wiesz, już jest po kolana.
Mhm.
W sensie, że stara się tym samym odbić, ale już nie jest w stanie.
Okej.
To jest dużo, wiesz. To jest bardzo skomplikowane. Ja zawsze powtarzam, że stand-up jest bardzo skomplikowany, bo gdyby nie był, to by umiało go w Polsce więcej niż 100 osób.
Okej. Dlatego Stand-Upedia ma ranking 100 najlepszych stand-uperów.
Znaczy ma chyba więcej, myślę, ma wszystkich stand-uperów, tak.
Chyba więcej.
Nie no, myślę, że...
Tak myślisz? Nie, do pewnego momentu było tylko 100, ale teraz chyba po aktualizacji jest więcej.
Wiesz, ja nie śledzę, bo ja patrzę wyżej po prostu, tak.
Ja tak z ciekawości, nie? Była beka, że Andy Sosnowski jest ostatni, nie? Na ostatnim miejscu.
Ale już nie jest.
Ale już nie jest.
Tak.
No. Tak to się odbywa, wszystko jest połączone ze sobą. Widać, stand-up to jest wspaniała sztuka. A ja bardzo dziękuję Maćkowi za dzisiejszą rozmowę.
Tak już? O.
Słuchaj, miałeś 15 minut i ja po prostu biję się na głowę, że było więcej.
Rozumiem, okej, dobrze.
Ale wiesz, to jest jakby zasiane ziarenko na następne ewentualne nasze nagrywki. Who knows? Who knows?
Dobrze, rozumiem.
Who knows? Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No to pozdrawiam wszystkich fanów YouTube'a.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję pięknie.
Powodzenia.
I nie dziękuję. I wzajemnie.
Dzięki wielkie. Pa, pa.